A dzisiaj otworzymy potężne ikonki na moim koncie i nie tylko. Do tego wstałem specjalnie, żeby otworzyć wszystkie nagrody za Division Rivals i naprawdę trafiliśmy przepotężną kartę. Więc byczki, na początku pochwalcie się obowiązkowo, co wy trafiliście w swoich nagrodach za Rivalsy. No i wiadomo, łapa do góry i lecimy z odcinkiem. Paczka z ikonu po narodowościach na moim głównym koncie za bardzo ciężko zarobione fundusze. Natomiast, czy coś tutaj ciekawego może być? Zobaczymy, zobaczymy. Może być Nazario, nie? Natomiast zobaczmy sobie od razu te najlepsze narodowości. Anglia. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma Anglii. Nice. Argentyna? Okej, Włochy? Dobra, nie ma Włochów. Hiszpania? Okej. Portugalię jeszcze możemy zobaczyć. Okej, nie ma, nie ma, nie ma Portugalii. Jedziemy od końca. Też mi się to wydaje, że Brazylia może tutaj się gdzieś tam zaprzątać, zakrzątać. Też mi się tak wydaje. Ale jedziemy od końca, żebyśmy mieli weryfikację, że po prostu Brazylia będzie oczywistością, nie? Niemcy, mogę Niemcy też zobaczyć. Nice, nie ma Niemców. Dobra, G. Meksiko. Nice, Pindy też nie ma. Dobra, moi drodzy. Została w takim razie Argentyna, nie, Brazylia została, Francja i Holandia. Naprawdę, może być wielkopomna chwila, tak jest. Kraj, na początek Francję. Nie, Holandia. Holandia, żeby... Czekajcie, dobra, Hiszpania, od tylca zajedziemy. Holandię. Nice! Français. Français Elise. Français, Français Petit! Come on! Jakim cudem? Jakim cudem? Petit! Tak blisko, już się człowiek tak witał z Gonzalo Higuainem. Dobra, wyszedł nowy pik. 1 z 3, 86 plus, mieszana paczka kampanii. Po prostu sprawdźmy, czy jesteśmy w ogóle w stanie cokolwiek tutaj wyszpącić. Podobno najlepsza karta to jest Kilo Mbappé, więc oglądamy. Pierwsza karta. O, tylko ja już go mam. Okej. Cristiano, no CR7 można by rzec. Natomiast ja już niestety, ale mam Cristiano Romero. Więc szukamy czegoś innego. Znaczy no wezmę go, jak będzie trzeba. Oj, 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 oj. Ale świetna karta ogólnie, muszę przyznać. Bardzo dobra karta. 185 cm wzrostu. Fajne statystyki. No, wytrzymałość może nie jest największa, natomiast 90 obrony, 86 fizyczności. Fajna karta. Bardzo fajna karta, która może poszpącić fajne rzeczy, nie? Ale no troszeczkę czegoś innego się tutaj spodziewaliśmy, tak szczerze. Dobra, moi drodzy. 8-6 plus piczek. Let's go, ujawnij wszystko i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Pierwszy, okej, źle. Okej, źle. Okej. Walti. Walti Hiemen. To nie jest zła karta, tak szczerze mówiąc. 88 oceny ogólnej, 85 tempa, 8-6 obrony, 82 fizyczności. Lia Walti. Nie jest źle. Rozpocznijmy. Pierwsza nagroda za Division Rivals. To jest druga liga, więc no już zaczynamy z grubej rurki. Takiej małej, małej rurki. No, nagrody potężne i rozpoczynamy cały proces. Cały proces otwierania. Pierwsze piki. 1, 4, 85 plus. Ujawnij wszystko.
Nie chcemy tutaj się bawić w żadne odsłanianie, special nie ma nic. O, ale fatalny pik, o matko jedyna, o matko święto, ale fatalny pik. Dobra, jedziemy dalej. Ujawnij wszystko, oczywiście, że tak. Jakaś special, dobra jest. O, chociaż te info to bez znaczenia są. Dobra, Irenka Paredes, no też nie ma, nie będziemy się tutaj jakoś specjalnie załamywać tym faktem. Jest okej, jest po prostu w porządku. I wjeżdżamy z tematem. Dobra, Mistrzostwa trybu Rivals. Może jakiś walkoucik? O, walkoucik! No, zaskoczyło mnie to. Akanji to będzie szwajcarski Akanji. Dobra, nie. Kto to jest? Szar? Ale dobra, ej, walkout 88 z takiej paczki. No, jestem podekscytowany. No, o, dwa walkouty. Ej, i to będzie Ziyech. Nie. Champions AFL? Queen's Park Rangers. Ty, to będzie Amrabat. Chair, krzesło. Wow! Nowe mamy krzesło, moi drodzy. No, nieźle, nieźle. Ale dobra, teraz wjeżdżamy już w te paczki najbardziej sensowne teoretycznie. Mega paczka, no tutaj niestety nie. Ale ogólnie powinno przynajmniej tak być. Przynajmniej tak być. Paczka Team of the Week 84+, let's go. Uuu, bez walkoutu. Bez walkoutu. Otamendi. Bez walkoutu. Paczka 84+ Team of the Week. Dobra. Ale no najlepsze paczki teraz są w tym momencie, tak? W sensie no, największy potencjał mają. Paczka 40x80+. Wymienna? Nie. Swanson, może double, może chociaż jakiś doubling, walkouting. Jest jakakolwiek szansa, że to będzie doubling, walkouting, czy nie? O, jest, okej. Unai Simon i Swanson 87. No dobra. Też jakiejś tutaj patologii wielkiej nie ma. No trzeba się cieszyć z tego, co dają, tak? Zobaczmy. I teraz wymienna. No z wymiennej jakby tu pozleciało. Wow. Walkoucik. I kto to będzie? Ter Stegen. Ciekawy jestem, czy Szczęsny już jest w Realu, w Barcelonie. Dobra, Liga Piąta, moi drodzy, zabawa kolejna. Kolejne, kolejne szalone paczki. O, ale tu chodzi, to widać, że to jest PC od razu. To widać, to widać, tu nie ma. Ulala, ale na szybko. Okej, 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 Lamine Yamal. Ile on kosztuje? Ja pitole. 600 tysięcy. 600 tysięcy dla Lamine Yamal. Matko święto. Matko święto, piąta liga. Piąta liga to styl życia, nie? Naprawdę. O kurde felek. Ty, Lamine Yamal. Gratulujemy. I teraz idziemy dalej, bo to może świadczyć o tym, że tutaj będą dymy w tych nagrodach za Rivals. Dobra, tutaj no walkout. Dobra, Mistrzostwa typu Rivals, piąta liga, uuu, jest walkout. Tu może być soczyście, coś czuję. Włochy, SPO, Serie A. Barella, nie, Barella ma SPK. Kto to może być? AC Monza? Okej, Capri. Dobra, ej, ale on ma statystyki genialne. Ty, ale on może zaskakiwać fajnie, naprawdę. On może szpącić, nie? Dobra, idziemy dalej. 10x, 20x 80+. Plus. Dobra.
Okej, jest walkouting. Jest bramkarz. Jan Oblok. Jan Oblok? No nie można powiedzieć, że jest źle, tak? Ale też nie można powiedzieć, że jest jakoś mega dobrze, no. I ostatnia. Okej, walkout, Eśpo. Niemcy. Bundes. Werc? Werc? Ja! Ja! Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Liga Piąta. U Szczypasa Liga Piąta. No zobaczymy, bo Liga Piąta już pokazała. Już pokazała Liga Piąta, że naprawdę tutaj się może wydarzyć dużo, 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 dużo dobrego. Po prostu. Ale czy tak będzie? Przekonajmy się w tym momencie. Szczypas nie ujawnia wszystkiego. Szczypas idzie po kolei. Szczypas idzie niczym. O, Gynta! Ty, dwie specjalne w spiku. Wow, trzy specjalne, Makengo! Cztery specjalne! Nie, to i złoty. Dobra. Ej! Ale ten Makengo dobrze wygląda, tak mówiąc już między Bogiem a prawdą, choć wiadomo, że chyba overallik tutaj. 20x80 plus, let's go. Dobra, walkouting, let's fucking go. Bramkarz, Oblak, Jan Oblok. Jan Oblok. Okej. Mega paczka. Mega paczka i też walkout. Wymienny, kobitka. A, i to będzie nie white, tylko mid. Mid, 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 mid. James, okej. Okej, wymienna James. Not bad też. Też not bad. Walkout? A z tych paczek rzadko walkout leci. On BVB trenuje. Jest. Zaczynamy od pika. 1 z 4, 85 plus i Lamine Yamal, czy to jest ten moment? No, chyba nie. Chyba nie, ale i tak było blisko moim zdaniem. I tak było blisko, żeby tutaj coś fajnego się wydarzyło. Było blisko. Było blisko. Dobra, jedziemy, bo tutaj mamy proste, proste wytyczne. Otworzyć paczuszki i zrobić 30x85 za swapy. Wow! Let's go dalej. Mistrzostwa trybu Rivals. Let's go! Lalalala. Dobra, nieważne. 30x80 plus jest Infing. Infing. <laughs> Informing. Elo, Holandia, kobieta, Google Pixel Frauen Bundesliga, ja. Bayer Leverkusen. Level, to ten Infor jakiś 88. Nie, 8-6. Dobra, mega paczka. Wymienna? Wymienna, ale bez walkoutu. I dwie paczki. No Team of the Week. Tutaj raczej nie spodziewamy się niczego specjalnego. Kto to jest? To jest Ireneusz Jeleń. Jak Oser. Jak Oser to jest Ireneusz Jeleń na bank. Ciekawe, czy ktoś tutaj zna w ogóle jeszcze Irka Jelenia. Potężnego napastnika.
Z Bielsko-Biała. Bo on chyba potem w Podbeskidzie jeszcze grał. Vardy, Jamie Vardy, okej, wow. Let's go. Proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa. 30x85+. No, paczka z samej definicji, ta paczka, ona jest przepotężna. Ona jest przepotężna. Z samej definicji, tak? 30x85+. Paczka 30x85+. Let's fucking go. Dobra, jest special. I kobieta. Napastnik. Francja. Dobra, już myślałem, że Mbappe to może być, ale no nie. Olympique Lyon. Leon 8, 6. Le Sommer? Ale dobra, bo są dwie specjalne, więc jakaś złota potężna może być tam gdzieś w czeluściach. Okej. No dobra, dobra. No nie, no nie można narzekać, moim zdaniem. Nie będę narzekał. Nie będę narzekał. Moim zdaniem jest to taka, może bez szału, ale też optymalna taka paczuszka. Optymalny taki patching. Optymalny patching tak zwany. Moje nagrody. Moje nagrody za niedobitą ani elitarną, ani pierwszą ligę, więc jest, że tak powiem, źle. Jest źle, natomiast my się tym nie przejmujemy, bo tutaj i tak trafiamy potężne, potężne rzeczy trafiamy. No taki jest przynajmniej zamysł całego tego, całej naszej układanki. Pierwszy Arnold, Modric, Odegaard i Bremer. Jo, dobra, ej, spoko, not bad, niezły pick, tak szczerze. I ujawniamy wszystko, drugi pick, jakaś special. Dobra. Ej, nawet spoko, Mapi Leon, 89, 2 razy 89, jeszcze wymienne. Biorę w ciemno. Biorę w ciemno i proszę państwa, dobra, zaczynamy od tych pików z Rivalsami. Okej. Dobra, no to tutaj i tak to będzie przepalane, więc my się tutaj tym nie przejmujemy, absolutnie, absolutnie. Ale tutaj walkoucik jakiś, Elesik, Holandia, kobieta, Holandia, Elesik, dobra. Verden, jo, i jedziemy. Mega paczka, mega paczka. Walkout. Napastnik, Francja. No nie, no to nie może być ta PSG. Kto to jest? Okej, Katoto, no tak. Paczka Team of the Week, 84+. Dobra, David chyba, co? Nie. Leon. Leon. Okej, 86, Leonik. I teraz, proszę państwa, 40x80+. Zobacz. Okej, walkout. Nice. PO. Hiszpania? Czy to będzie potężny Daniel Carvajal? Jest chyba duża szansa. Okej, okej. To też niezła paczka, tak szczerze. Też to niezła paczka. Ale dobra, no wymienna. Może coś tutaj, może jakiś Ronaldinho Gaucho, może jakaś ikonka.
Ale walkout, dobra. SPO. To będzie ta. Gazela, Gazelle, Lavelle, Boże, Gazelle. Ale jest jakaś chyba karta z USA. Jakaś właśnie coś tam z Gazelę. Jedziemy z kolejną ikoną. Marzenie jest takie, żeby trafić coś na SPK albo na GK, ale czy tutaj, no nie, no kurde felek, ten Del Piero wygląda przepotężnie, tak szczerze. Ten Del Piero wygląda obłędnie. Come on, 5 słabszej nogi. Ile on kosztuje w tym momencie? Bo to jest, no, dzicz. No, 900 tysięcy, okej. A szczelina ile? Okej, szczelina 700 tysięcy, to nie jest tak źle. Bo myślałem o tym, że mógłbym zamienić właśnie szczelina na Alessandro Del Piero. Dobra, wchodzimy do sklepu, moi drodzy. Czeka na nas pik. Mieszany pik kampanii, 1 z 3, 8, 6+. Let's go. Bam. Grimaldo, okej. To nie jest zły pik na początek. Guerreiro to już jest gorszy i ostatni najlepszy. Valti. No i moi drodzy, paczka z podstawową ikoną. Brazylia. Brazylią. Brazylianą. Trzymamy kciuki, let's go. Napastnik jest git. U. Nie, no Johan to nie może być chyba. Albo może. Nie, Johan chyba ma Siena. Ale nie wiem. Denis Bergkamp. Ajajajajajajaj. Ja już czułem.